To prawda, od 21 lat jestem w służbie dyplomatycznej Stolicy Apostolskiej i staram się być świadkiem pośród wielkich tego świata, królów, przywódców, że jest jeszcze inny król i inne królestwo w innym wymiarze, któremu warto służyć z dobrej woli, którego warto uwierzyć i któremu warto się poddać. To jest oczywiście prawda, którą my wyrażamy w dyplomacji także językiem stworzenia, czyli tym zrozumiałym dla wszystkich, opartym o prawo naturalne, o mądrość, która przejawia się w stworzeniu, ale także kiedy są do tego warunki, wprost staramy się wskazywać na Ewangelię i na Chrystusa, który jest źródłem naszej siły, jest nadzieją dla świata, bo jeśli nie będziemy w nim upatrywać nadziei, no to gdzie szukać zbawienia pośród tak wielu trudności i problemów.
Mhm. A czy zechciałby ksiądz arcybiskup opowiedzieć troszeczkę, w jakich miejscach ksiądz arcybiskup posługiwał i jak to wpłynęło na życie, na
Pierwsza była Rosja, tak? Z tego co.
Pierwsza była Rosja, tak. Tam miałem okazję poznać po raz pierwszy system, który panuje w Rosji, chociaż to były lata 2001-2003, więc to się dopiero wytwarzało. Było nawet, powiedziałbym, pewne zafascynowanie Kościołem katolickim, ale już zaczęły się pierwsze problemy, bo to był czas, kiedy zaczęto wyrzucać księży, wtedy też wyrzucono biskupa Jerzego Mazura. Potem były Indie z całym kompleksowym systemem kast, różnych także obrządków katolickich i bardzo wielu kultur w jednym państwie. Następnie Belgia, a później Ameryka Łacińska, Meksyk, Brazylia, wreszcie stała misja obserwacyjna przy Organizacji Narodów Zjednoczonych w Nowym Jorku i ostatnia placówka to była Jerozolima, a więc Ziemia Święta, także ze wszystkimi swoimi problemami, ale także właśnie z miejscami świętymi i z pięknem, które można zaobserwować w życiu Kościoła oraz w obecności pielgrzymów, którzy tam są obecni.
Mhm. A teraz przyszedł czas na Madagaskar. Ksiądz został mianowany nuncjuszem apostolskim. Jakie zadania tam ksiądz arcybiskup podejmie?
Zadania są dwojakiego rodzaju. Po pierwsze, aby utrzymywać dobre kontakty z rządem Madagaskaru. Jeśli są jakieś kwestie, starać się je rozwiązywać właśnie w duchu dialogu i pokojowej współpracy. A przede wszystkim, aby dbać o Kościół miejscowy, a więc starać się o to, żeby diecezje za długo nie wakowały, żeby impuls ewangelizacyjny nie osłabł, aby także zgromadzenia zakonne otrzymywały potrzebną pomoc i oczywiście, jeśli są jakieś problemy czy kwestie do rozwiązywania, aby w miarę możliwości je rozwiązywać.
Mhm. A czy ta posługa pozwala odwiedzać czasami rodzinne właśnie strony?
Pozwala, pozwala, jak wszyscy pracujący mają prawo do urlopu i od czasu do czasu udaje mi się w związku z tym przyjechać do Polski.
Mhm. A nie wiem, może zapytamy, czy ksiądz arcybiskup zechciałby się podzielić święta Bożego Narodzenia, czy również na Madagaskarze ksiądz będzie spędzał, czy tutaj?
Święta Bożego Narodzenia jeszcze będę w Polsce, dlatego że to jest ten czas moich przygotowań, troszkę jeszcze właśnie urlopu przed wyruszeniem.
Mhm.
Potem jeszcze będzie krótki etap w Rzymie, gdzie mam spotkanie z Ojcem Świętym i potem 31 grudnia wylatuję na Madagaskar.